Elektryfikacja.
Dzień dobry Państwu, Jakub Wiech, to jest komentarz elektryfikacji na gorąco. Komentujemy na gorąco, bo dzieje się bardzo wiele, a dzisiaj wiele wydarzyło się, jeżeli chodzi o polski projekt jądrowy. Mianowicie, proszę Państwa, pani Marzena Czarnecka, minister przemysłu, ogłosiła, że polski projekt jądrowy jest opóźniony nie jak dotychczas mówiło Ministerstwo Klimatu i Środowiska o około rok, nie jak ja ustaliłem na kanale Energetyka dwadzieścia cztery około dwa lata, ale o siedem lat. Pani minister Czarnecka powiedziała bowiem, że rok dwa tysiące czterdziesty to jest data, w której ona spodziewa się uruchomienia pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Co to oznacza dla polskiej gospodarki? Ano, proszę Państwa, katastrofę. Ale po kolei pokładajmy pewne fakty. Bo otóż, proszę Państwa, pani minister Czarnecka dzisiaj, czyli we wtorek, siódmego maja, wystąpiła na antenie T V P Info, gdzie z samego rana ogłosiła, że ona spodziewa się uruchomienia pierwszej polskiej elektrowni jądrowej około roku dwa tysiące trzydziestego dziewiątego, czyli sześć lat po w tym terminie, jaki jest zawarty w polskim programie energetyki jądrowej, a więc strategicznym dokumencie rządowym, który jest mapą drogową dla polskiego atomu. Państwo zaraz zapytacie, ale zaraz, zaraz, przed chwilą mówiłeś, że siedem lat, a tutaj słyszymy, że sześć. Zaraz to wszystko wyjaśnię. Otóż tutaj nie ma pomyłki. Bowiem, proszę Państwa, kiedy pani minister powiedziała te słowa, kiedy wyemitowano tę wypowiedź, no to w sieci rozgorzała dyskusja na temat znaczenia jej słów i przedstawiono taką interpretację, że być może pani minister chodzi o to, że ten dwa tysiące trzydziesty dziewiąty rok to jest data ukończenia i uruchomienia całości polskiej elektrowni jądrowej, bo chodzi tutaj o projekt realizowany w gminie Choczewo, w lokalizacji Lubiatowo-Kopalino, który ma być złożony z trzech reaktorów A P tysiąc o łącz-, łącznej mocy około czterech gigawatów i spodziewano się, że być może pani minister chodziło o to, że w tym dwa tysiące trzydziestym dziewiątym roku no to wszystkie trzy, elektro-, te trzy reaktory będą wpięte do sieci. Natomiast wcześniej, w roku około dwa tysiące trzydziestym piątym, em, nastąpi uruchomienie pierwszej jednostki, czyli pierwszego bloku, pierwszego reaktora. Ten dwa tysiące trzydziesty piąty to jest, proszę Państwa, termin, który, em, ja uznaję za realny, jeżeli chodzi o polski atom. To jest termin z zaliczonym dwuletnim opóźnieniem, bo według moich ustaleń około dwa lata trzeba doliczyć do, e, tych dat z Polskiego Programu Energetyki Jądrowej, czyli do roku dwa tysiące trzydziestego trzeciego jako momentu uruchomienia pierwszego bloku. Do tego trzeba doliczyć po prostu dwa lata, które już teraz są opóźnieniem projektu jądrowego i to opóźnienie zostało już odnotowane w zasadzie jeszcze za rządów Prawa i Sprawiedliwości, natomiast teraz moim zdaniem jest powiększane. No ale nie sądzę, żeby dobije-, żebyśmy dobijali do sześciu lat w tym momencie. Natomiast, no, tak jak mówiłem, internauci, komentatorzy, dziennikarze spodziewali się, że Być może pani minister wyraziła się nieprecyzyjnie, że być może chodzi o to, że całość elektrowni jądrowej będzie wpięta do systemu w roku dwa tysiące trzydziestym dziewiątym. Proszę Państwa, dopytano panią minister na Europejskim Kongresie Gospodarczym, w którym brała udział, co naprawdę miała na myśli i ona powiedziała, że już nie chodzi o dwa tysiące trzydziesty dziewiąty, ale dwa tysiące czterdziesty rok i że jest to data uruchomienia tej pierwszej jednostki, pierwszego reaktora jądrowego, więc tutaj nie było mowy o jakiejś, jakimś braku precyzji, o pomyłce. Pani minister chciała powiedzieć, że ona uważa, iż w roku dwa tysiące czterdziestym nastąpi uruchomienie pierwszej polskiej jednostki jądrowej, czyli w ciągu w zasadzie kilku godzin urosło opóźnienie polskiego atomu najpierw z około dwóch do sześciu, a potem do siedmiu lat. To jest, proszę Państwa, naprawdę katastrofa, w sensie zaraz wytłumaczę dlaczego, natomiast to jest, proszę Państwa, katastrofa przede wszystkim komunikacyjna dla rządu. Bowiem w tym momencie w środowisku rządowym funkcjonują trzy linie narracyjne, jeżeli chodzi o polski atom. Pierwsza zasadzona jest na polskim programie energetyki jądrowej i ona mówi, że uruchomienie pierwszego bloku to jest rok dwa tysiące trzydziesty trzeci. O tym wiemy, że to już jest nieaktualne. To jest dokument, który trzeba znowelizować. Druga linia narracyjna to jest linia Ministerstwa Klimatu i Środowiska, które mówiło na początku tego roku ustami pana ministra Miłosza Motyki, że polski atom jest opóźniony około rok, natomiast w, w, przedstawiciel polskich elektrowni jądrowych, czyli spółki będącej inwestorem w tym pierwszym procesie budowy elektrowni jądrowej w, w, w Polsce, powiedział z kolei pan prezes Leszek Juchniewicz, że on spodziewa się, że dwa tysiące trzydziesty piąty to jest ten rok realny, jeżeli chodzi o uruchomienie polskiego reaktora, pierwszego polskiego reaktora energetycznego. To jest wypowiedź też z dzisiaj z Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach i to jest ta druga linia narracyjna. Natomiast trzecia linia narracyjna rządowa to jest, proszę Państwa, pani minister Marzena Czarnecka i rok dwa tysiące trzydziesty dziewiąty łamany na czterdziesty. I proszę Państwa, to jest naprawdę katastrofa komunikacyjna, bo wyobraźcie sobie Państwo, że jesteście inwestorem i chcecie wiedzieć, czy macie szansę na to, żeby w Polsce w latach trzydziestych, mniej więcej w drugiej połowie, zaspokoić potrzeby swojego hipotetycznego zakładu produkcyjnego czystą, tanią energią produkowaną między innymi z energetyki jądrowej. Nie wiecie tego. Nie wiecie tego, bo nagle słyszycie różne komunikaty ze strony rządowej, to stwarza gigantyczny chaos, to stwarza niepewność, a jak wiemy, niepewność to nie jest dobre środowisko dla biznesu. Natomiast, proszę Państwa, te zapowiedzi o przesunięciu uruchomienia polskiego programu jądrowego na rok dwa tysiące czterdziesty to jest też, proszę Państwa, ryzyko związane z tak zwaną luką generacyjną. Ta luka, jak wiemy z wyliczeń Ministerstwa Klimatu i Środowiska, ona już nam teraz bardzo mocno zagraża i ona ma wynieść po roku dwa tysiące trzydziestym od czterech do nawet jedenastu gigawatów mocy zainstalowanej. Tyle mniej więcej może nam braknąć w odpowiednich godzinach w, czy dniach w ciągu roku. I to jest, proszę Państwa, absolutna katastrofa dla polskiej gospodarki. Jeżeli e, Jeżeli ten czarny scenariusz się spełni, znaczy jeżeli braknie nam jedenastu gigawatów, czyli około dwóch elektrowni Bełchatów, no to proszę Państwa, ręczę, że żaden przedsiębiorca nie będzie chciał lokować żadnej fabryki w Polsce, bo nikt sensowny nie będzie budował zakładu produkcyjnego w kraju, którym, który nie jest w stanie zaspokoić swoją, swojej gospodarki w dostatecznie dużo, dostatecznie taniej energii. To niemożliwe, takich rzeczy się nie robi, zwłaszcza że w naszym bezpośrednim sąsiedztwie są kraje takie jak Słowacja, Czechy, gdzie, które radzą sobie z transformacją energetyczną znacznie, znacznie lepiej. Natomiast, proszę Państwa, wspomniałem o elektrowni Bełchatów nie bez powodu, bowiem wiemy, że w latach trzydziestych ta jednostka będzie zamykana. Ten proces zamykania rozpoczyna się już w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym i ma potrwać do roku dwa tysiące trzydziestego szóstego. Jeżeli do tego czasu nie zdążymy z budową elektrowni jądrowej, no to albo wpadamy w ten czarny scenariusz luki generacyjnej, luki wytwórczej, czyli te około jedenastu gigawatów, albo będziemy musieli w trybie awaryjnym, w trybie w zasadzie zarządzania kryzysowego budować elektrownie gazowe, żeby stabilizować swoją energetykę. To też nie jest, to jest, to nie są jakieś scenariusze pożądane, bowiem po pierwsze będziemy musieli zwiększyć import gazu do naszej energetyki, po drugie gaz w latach trzydziestych będzie mało opłacalny ze względu na spodziewany gwałtowny wzrost cen uprawnień do emisji, więc no tutaj w tym momencie no, nie ma dobrej drogi, jeżeli chodzi o alternatywę dla atomu. Natomiast no, po zapowiedziach pani minister Czarneckiej ja jestem zaniepokojony bardzo gwałtownie, jeżeli chodzi o przyszłość polskiego programu jądrowego. Bardzo bym chciał, żeby teraz rząd wysłał jednego człowieka, który po prostu usystematyzuje wiedzę różnych resortów i powie, na czym stoimy, jeżeli chodzi o atom, powie, jak wygląda w sposób transparentny, w sposób przejrzysty harmonogram polskiego projektu jądrowego. I tego sobie oraz Państwu życzę. A już teraz dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki podcastu Elektryfikacja. Przepraszam za cały czas istniejącą niedyspozycję głosową z mojej strony. To jest konsekwencja zapalenia płuc, z którym się mierzyłem przez ostatnie tygodnie. Natomiast no, przepraszam Państwa, staram się z tym cały czas walczyć. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do wspierania elektryfikacji za pośrednictwem Patronite'a i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
To była Elektryfikacja.